Wszystkim wybranym radnym składam serdeczne gratulacje za zaufanie wyborców, a wyborcom życzę, aby ich wszystkie oczekiwania zostały przez tych radnych spełnione w tej kadencji. Teraz może poproszę o zabranie głosu pana Filipa Pacha.
Dzień dobry, drodzy mieszkańcy, szanowni państwo. Już na początku kampanii wyborczej mówiłem, że podobnie jak znakomita część mieszkańców Bochni, doceniam, doceniam i widzę piękno Bochni i jej walory, ale, ale wiem, że potrzebne są zmiany. Zmiany nie tylko, nie tylko w kierunku i, i celu, jakim, do jakiego Bochnia powinna dążyć, ale w sposobie, jaki powinna to osiągnąć. Moim zdaniem takie zmiany mają szansę zaistnieć w momencie, gdy pani Magdalena Łacny wygra w drugiej turze wyborów w najbliższym, w najbliższą niedzielę. Drodzy, drodzy Państwo, okazuje się, że z, zarówno z panią Magdą, jak i z jej programem wyborczym mamy bardzo wiele wspólnych celów, a także zbieżnych pomysłów. Ponadto łączy nas otwartość, umiejętność wsłuchiwania się w, w głos mieszkańców, a także pozytywna energia. Wydaje mi się, że pani Magda na stanowisku burmistrza wniesie, jako kobieta wniesie nową, nową jakość, nową świeżość, będzie potrafiła wykorzystać swoją umiejętność łączenia różnych środowisk i pozwoli na wspólne, wspólne realizowanie zamierzonych celów. Jak pokazały wyniki, wyniki wyborów po pierwszej turze, znaczna, znaczna część mieszkańców oddała głosy nie tylko na tą dwójkę, która w tej chwili jest w drugiej turze. Dlatego do nich będzie należało decydujący, będzie należał decydujący głos w wyborze, ostatecznym wyborze burmistrza naszego miasta. Dlatego mam gorącą prośbę i zachęcam wszystkich przede wszystkim do pójścia w niedzielę do urn, zagłosowania i zagłosowania na panią Magdalenę Łacny, ponieważ to według mnie pozwoli na budowanie lepszej przyszłości wspólnymi siłami i osiągnięcie lepszych rezultatów dla dobra naszego miasta. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo panu Filipowi. Poprosimy teraz pana Wojtka Woźniczkę, redaktora B siedem, o zabranie głosu.
Podnosimy? Dzień dobry Państwu. Chciałbym powitać wszystkich przybyłych. Szanowni Państwo, ostatnie wybory samorządowe na poziomie Rady Miasta pokazały jednoznacznie, że mieszkańcy opowiedzieli się za zmianami. Na dwudziestu jeden radnych szesnaście osób to nowe osoby. Bardzo cieszę się i to kolejne miejsce, w którym chciałbym podziękować, że tak wiele osób z ramienia Reaktor B siedem zdobyło Państwa zaufanie. Natomiast w wyborach na fotel burmistrza niestety nie było tej jednoznaczności, stąd druga tura. Ilość głosów, które opowiedziały się za kandydatami, którzy proponowali zmiany, jest ewidentnie większa. Natomiast rozłożyło się to na kilku kandydatów i potrzeba jest konsolidacji tego środowiska, która stawia na zmiany. Analizowaliśmy zarówno jako stowarzyszenie Reaktor B siedem, analizowaliśmy również w gronie nowo wybranych radnych sytuację, która zaistniała i możemy powiedzieć jednoznacznie, że upatrujemy szansę na zmiany w osobie pani Magdaleny Łacnej i rekomendujemy, żeby w drugiej turze głosować na panią Magdę. Bardzo też prosimy, żeby w ogóle iść na wybory. Frekwencja jest bardzo ważna w tej sytuacji, żeby poparcie dla nowego podejścia do starych problemów było jednoznaczne i ewidentne. Tutaj bardzo kluczowe jest poparcie kobiet, młodych i po prostu nie zostawiajmy spraw samym sobie, tylko głosujmy na Magdę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Wojtku, bardzo za te słowa poparcia. A teraz y, może poprosimy samą kandydatkę o zabranie głosu. Dziękuję.
Szanowni Państwo, w tym miejscu chciałam bardzo serdecznie podziękować Tobie, Filipie, i Tobie, Wojtku, za, za to, że dzisiaj tutaj ze mną jesteście, za to, że stoimy. Przepraszam Państwa za mój głos, ale to pokazuje, że to jest koniec kampanii. Na pewno jeszcze te kilka dni będę z Wami. Dzisiaj to jest taki moment, kiedy Bochniacy pokazali, że chcą zmiany. To też widać w nowej, w nowej radzie, która będzie funkcjonować. Z tego miejsca dziękuję Wam jeszcze raz za bardzo duże poparcie, za te głosy, które oddaliście na moją osobę, za zaufanie, które, którym mnie obdarzyliście. I jeszcze raz proszę Wam, nie zostawcie w domu. Idźcie dwudziestego pierwszego na wybory. To jest bardzo ważny dzień, dlatego że w tym dniu zadecydujemy, czy chcemy tej Bochni, która się będzie rozwijać, czy chcemy Bochni, która będzie jednoczyć, czy chcemy Bochni, która będzie dla nas przyjazna, czy chcemy tego, co było do tej pory.
Nie zostańcie, niezależnie od tego, jaka będzie pogoda. Nie mówcie, że mój głos się, się nie liczy, dlatego że, słuchajcie, każdy głos dzisiaj jest bardzo ważny. Idźmy wszyscy na wybory. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.